Nazywam się Patryk Patison Stryjewski, będę mówił o języku jako elemencie, jako narzędziu charakteryzacji postaci na larpie, czyli w zasadzie narzędziu stylizacji postaci na larpie. Zacznę od powiedzenia Wam, czym i po co w moim rozumieniu jest język, czemu w zasadzie służy język, jaka jest jego funkcja, a potem zagłębię się kolejno w próbę odpowiedzenia na pytania związane z tym, dlaczego i jak używać, albo dlaczego i jak nie używać języka jako tego narzędzia. Po pierwsze, język w rozumieniu socjologicznym, gdyż tym będę głównie się posługiwał, lingwistycznym w dużo mniejszym stopniu, gdyż nie jestem lingwistą, a tym pierwszym już jestem, prawie. Język jest narzędziem do kreowania rzeczywistości. Po co używamy języka oprócz jego funkcji oczywistej, czyli funkcji związanej z komunikacją? Używamy go po to, żeby oswajać i opisywać rzeczywistość, która nas otacza, żeby obiektywizować ją w interakcji z naszymi rozmówcami, żeby nazywać rzeczy i poprzez nazywanie ich nadawać im jakąś postać, nadawać im funkcję oraz interpretować je. Jest to tak naprawdę jedno z potężniejszych narzędzi, które stworzył człowiek, jeśli chodzi o próbę zawładnięcia otaczającym go światem. Bez języka nie byłoby to możliwe. W jakich kategoriach najczęściej myślimy o języku? Kiedy ktoś rzuca słowo język w kontekście wypowiadania się naszej postaci na larpie, najczęściej myślimy o języku obcym, o dialekcie, o akcencie albo o gwarze. W jakich kategoriach rzadziej myślimy, albo wręcz w ogóle nie myślimy, kiedy chcemy tak naprawdę wykreować językiem naszą postać. Częściej zapominamy o tym, że jest to wynikające z jakiegoś kontekstu narzędzie wyrażania myśli, nazywania i opisywania właśnie rzeczywistości, której nas otacza. Kiedy myślimy o naszej postaci i o tym, jakim językiem powinna się wypowiadać, ta druga funkcja, może inaczej, ten drugi sposób rozumienia języka jako zjawiska częściej nam ucieka, częściej schodzi na drugi plan. Dlaczego? Dlatego, że chcemy naszej postaci nadać pewnego rodzaju swoistość. Język jako język unarodowiony, czy związany z bardzo konkretną tożsamością, związaną z naszą postacią, jest czymś, co od razu nadaje jej jakąś charakterystyczną cechę.
Natomiast jakie są wady używania języka obcego, kiedy odgrywamy naszą postać na larpie? Po pierwsze, bardzo często w momencie, kiedy nie znamy jakiegoś języka, ale posługujemy się nim albo usiłujemy się nim posługiwać, popadamy w karykatury, co potrafi być odbierane jako szydera i warto tak naprawdę zastanowić się, po co tego języka używamy i czy larp, na którym staramy się mówić z perfekcyjnie być może wyuczonym, ale jednak wciąż dość filmowo brzmiącym brytyjskim akcentem, jest larpem, który potrzebuje śmiesznego i bardzo charakterystycznego poprzez swój akcent Brytyjczyka. Nie zawsze będzie to działało, nie zawsze to zagra. Moim zdaniem użycie języka obcego w sposób nieumiejętny, gdyż nie musimy być native'em, zawsze będziemy mieć jakieś naleciałości związane z tym, z jakiego kraju pochodzimy, jakim językiem mówimy na co dzień, może mieć wpływ na wytrącenie innych graczy z immersji, na wprowadzenie do tego akcentu pierwiastka humorystycznego, który chcielibyśmy uniknąć, bo nie do każdego kontekstu on pasuje. Druga kwestia związana z językiem to jest to, że mówienie po angielsku nie czyni z nas jeszcze osoby myślącą jak Anglik. Dużo ważniejszym jest, by zastanowić się, dlaczego...
Jest żarówki.
A, jakby kręcisz żaróweczki. Mhm.
Także super.
Dziękuję. <laughs> Dlaczego Anglik mówi w pewien określony sposób, używa pewnych określonych sformułowań i pewnych słów na wyrażanie swoich myśli. Spróbujmy zrozumieć mindset, z którego ten język się narodził, zanim spróbujemy używać tego języka na larpie, dlatego że to faktycznie nada naszej postaci jakąś rozbudowaną tożsamość. Zrozummy, dlaczego nazywa ona otaczającą ją rzeczywistość w taki, a nie inny sposób. Kolejna rzecz jest taka, że z używaniem języka obcego na niektórych larpach mogą wyniknąć kłopoty na poziomie metagry. Dlaczego? Dlatego, że prowadzący może nie zakładać w swojej grze pojawienie się innego języka niż ten, w którym napisał grę i w której napisał postaci. I warto byłoby ustalić z nim, czy dopuszczalne jest używanie innego dialektu przez naszą postać. Kolejny problem, który się pojawia, i to będzie miało bardzo dobre odbicie w na przykład larpach, w których akcja będzie toczyć się we współczesności. Angielski zna prawie każdy dorosły obywatel w większości państw Europy. Mniej lub bardziej go zna. I nagle okazuje się, że ktoś chce mówić na larpie po angielsku. I trafi nam się ten jeden obywatel, który tego języka nie zna, ale gra super wykształconym profesorem. Chyba rozumiecie, jakie mogą z tego wyjść przykre, na poziomie meta oczywiście, sytuacje.
Czyli jakby ustalenie tego, kto ten język będzie rozumiał, a kto go nie będzie rozumiał, jeśli on pojawi się używany faktycznie jako narzędzie do odgrywania postaci w trakcie naszej gry. I kolejna rzecz to właśnie zastanowienie się nad funkcjonalnością używania języka obcego, dialektu czy gwary, tak? Wszyscy podsuwają mi, kiedy rozmawiają ze mną na ten temat, bardzo dużo osób podsuwa mi przykład krasnoludów usiłujących mówić gwarą śląską, która gwarą śląską nie jest, co bardzo często, kiedy ktoś rzuca mi takie hasło, w mojej głowie pojawia się Terry Pratchett, tak? I teraz wyobraźmy sobie, że to się dzieje na bardzo poważnym, immersyjnym larpie, który owszem jest larpem fantasy, ale jego celem nie ma być stworzenie karykaturalnego obrazu świata, który staramy się odegrać. Więc pytanie, czy język tak naprawdę, posiadanie umiejętności posługiwania się jakimś językiem obcym jest tak naprawdę umiejętnością kluczową dla scharakteryzowania naszej postaci na larpie. Warto się zastanowić nad tym, z jakich kontekstów wynika język i czy nie lepiej jest rozumieć języka w sposób, który często unikamy, czyli w ten sposób związany właśnie z kontekstami, z których wyrasta nasza postać. Rzadziej się skupiamy na tym, jak będzie mówił chłop feudalny w potencjalnym świecie fantasy. I dochodzi do kuriozalnych sytuacji, gdzie osoby odgrywające klasy niższe wypowiadają się płynnym akademickim polskim, ponieważ może zaciągają, żeby to jakkolwiek zaakcentować, ale ich zasób słownictwa, ich elokwencja potrafi być zupełnie w kontekście tej postaci nieprzemyślana. Dlaczego? Dlatego, bo skupili się na tych akcentach bardzo kosmetycznych, na tym, żeby zaciągać, żeby mówić ze śmiesznym walijskim akcentem, a mniej skupili się na tym, jak faktycznie używa ten feudalny chłop w świecie fantasy, będzie używał języka do kreowania swojej rzeczywistości i po co on to będzie robił. On nie wytłumaczy swojemu panu na włościach perfekcyjnym, technicznym językiem, w jaki sposób hoduje tego ziemniaka. Dla niego to są kartofle. Jakby zastanówmy się nad tym, jak wygląda świat postaci, którą chcemy opisać, którą chcemy odegrać, bo obserwując jej świat, zrozumiemy z tego właśnie kontekstu, jakim językiem ona się posługuje. Ale nie chodzi tutaj o narodowe rozróżnienie języków, czy gwarowe, czy etniczne rozróżnienie języków. Tu chodzi o podstawową funkcję języka, tak? Czyli o to narzędzie, za pomocą którego on będzie opisywał swoją rzeczywistość. I kiedy postaramy się zrozumieć tą rzeczywistość, będziemy rozumieli, w jaki sposób nasza postać będzie się wysławiać. Zrozumiemy te subtelne różnice. Być może dostaniemy na tyle kompletną kartę postaci, że dostaniemy więcej informacji dotyczących tego, z czego ta postać tak naprawdę wyrasta, bo inaczej będzie akademik, nie wiem, wyrastający z proletariatu troszeczkę się wysławiał od tego, który został wychowany na XIX-wiecznych salonach. Inaczej będzie wysławiał się akademik w XXI wieku, a inaczej w XIX, etc., etc. To wszystko są konteksty, to wszystko jest ważne i to wszystko jest tak naprawdę tym, co nazywamy językiem. I w zasadzie to wszystko, co chciałem powiedzieć, więc bardzo czekam na wasze pytania, uwagi, wskazówki. Nie, pytania i uwagi. Wskazówki będą odpowiedzią na wasze pytania i uwagi. Bardzo proszę, Gierek.
No dobra, to ja mam takie bardzo konkretne pytanie. Wyobraźmy sobie, że chcę zagrać tego feudalnego chłopa w świecie fantasy i załóżmy, że wyobraziłem sobie to, co mi powiedziałeś, czyli w jakim kontekście ten człowiek żyje, ale po jakie inspiracje czy jakie źródła sięgnąć, żeby wiedzieć, jak on mógłby się wysławiać, tak żeby jednocześnie to nie było tak groteskowe, jak, nie wiem, u Sienkiewicza, Azalisz zawżdy, zaprawdę, parnocku ponawiał, <laughs> wiesz o co mi chodzi, tak?
Warto jest sięgać, moim zdaniem, po historyków społecznych. Oni bardzo dobrze starają się opisywać jakby wizję rzeczywistości pojedynczego człowieka. To raz. Dwa, okej, ich prace nie są odtwórcze dla języka, którym oni się posługują. I tutaj, zwłaszcza w światach fantasy, musimy sobie pozwolić na troszeczkę twórczości własnej i kreatywności. Natomiast obraz, może inaczej, próba rekonstrukcji jego sposobu myślenia, którą dokonują naukowcy o tych specjalizacjach, jest już w tym zakresie bardzo pomocna. Druga rzecz jest taka, że jeśli gramy grupą osób wywodzących się z tej samej warstwy, zawsze możemy się dogadać, jak będzie wyglądał język, którym się posługujemy. Kiedyś napisałem grę, w której grupie odgrywającej ważną kulturę dla tej gry kazałem wymyślić ich tabu, a grupie odgrywającej, grupę pochodzącej z innej struktury, ale przychodzącej tam bardziej ekspansywnie, procedury bezpieczeństwa. I to zagrało genialnie, oni się posługiwali dokładnie tymi samymi kodami językowymi. Wymiana kodów i sposób ich niezrozumienia w momentach, kiedy się zderzali, zagrał, robiąc im tak naprawdę całą zabawę, bo bawili się właśnie na tym zderzeniu i na tym, jak skrajnie różne kody sobie stworzyli, myśląc w innych kategoriach właśnie o swoich postaciach. One były wiarygodne, nie były przekoloryzowane, były bardzo ciekawe i czasem były prowokacyjne. Bo lokalsi wymyślili sobie kod, według którego podniesienie ręki chociażby w geście powitalnym zawsze odbierają jako próbę uderzenia. Dla nich to jest zawsze agresywny gest. Więc ktoś przyszedł, pomachał, jakby zrobiło się nieciekawie.
Kolejne pytanie?
Chodzi mi o to, że na przykład jeżeli ten chłop feudalny dostanie questa, żeby, nie wiem, pozyskać fundusze na hodowlę ziemniaków, to może się okazać, może chodzić o rycerza do walki ze smokiem, wiecie, o co chodzi. To może się okazać, że z kolei ten pan zażąda od niego właśnie opisu, dlaczego on potrzebuje tych funduszy i jak to w takim razie działa. I chodzi mi o to, jak uniknąć sytuacji, w której to, że gracz jakby zgodzi się grać tak, jak miałoby to największy sens, będzie jednocześnie go ograniczać właśnie na metapoziomie.
To znaczy pytanie, czy ten język jest dużym ograniczeniem na metapoziomie? Moim zdaniem dodatkowym wątkiem właśnie może być bariera komunikacyjna między mną a moim panem. Ba, to robi scenę jemu, bo on próbuje nas zrozumieć. Pomaga mu jakiś doradca, panie, ale oni to nazywali w ten sposób, no ja się obawiam, że jednak nie to, co pan do końca sobie myśli. Jakby wychodzą z tego kolejne ciekawe sceny. Grajmy na tym niezrozumieniu, tak? Bawmy się tym i wykorzystajmy to, żeby budować kolejne wyzwania naszym współgraczom, bo w ten sposób robimy im scenę. Dajemy im zabawę również od siebie. Przynajmniej ja tak to widzę, że to przeszkody moim zdaniem na larpie nie powinny być postrzegane jako wada. Bo nawet jeśli wydaje nam się, że występują na poziomie meta, to i tak pokonujemy je na poziomie znajdującym się w świecie gry. Marcin?
Okej, ja bym trochę <clears throat> zmienił setting, bo mówimy teraz dużo o rzeczach historycznych, ale jeżeli mówimy o larpach dziejących się w miarę obecnej czy w przyszłości, też problemem może być odgrywanie specjalisty, lekarza, inżyniera, naukowca przez osobę, która, bym powiedział, normalnie się tym nie zajmuje, bo ciężko jest czasami dobrać, czy znaleźć słownictwo, czy żeby to też nie było groteskowe, tak jak na przykład ten technobabble w Star Treku, bo to się czasami... I zwłaszcza, że to być bardziej poważna gra i czy tutaj też miałbyś jakieś sugestie, na przykład, weźmy na przykład tego lekarza czy naukowca.
Znaczy, ja myślę, że jeśli ten język specjalistyczny odgrywa ważną rolę w larpie, który piszemy, to jako twórca powinniśmy postarać się dać narzędzia naszym graczom, żeby mieli łatwiej z odegraniem tej postaci, którą dla nich przygotowujemy, a która tym językiem będzie się posługiwać. Więc jeśli faktycznie on ma grać tą rolę i być istotny dla przebiegu larpa, postarajmy się dla nich o słowniczek różnych sformułowań albo listę jakby rzeczy, sformułowań, których mogą używać. W przypadku, kiedy to nie gra ważnej roli, to jest już jakby kwestią własną gracza, na ile chce uczynić z tego językową cechę charakterystyczną swojej postaci i wtedy zakładamy, że zależnie od poziomu zaangażowania sam dokona pewnego researchu, żeby nie brzmieć zupełnie niewiarygodnie i nie strzelać baboli. Chyba że gra w ogóle nie przykłada do tego żadnej wagi, bo są takie gry, gdzie ten język i sposób komunikowania się, jeśli chodzi o specjalistyczne rzeczy, potrafi być rozwiązywany zupełnie na poziomie mechanicznym. Ktoś jeszcze? No nie wyrywaj się, jak nie chcesz. No to nie jest lekcja.
Spóźniłam się teraz, także nie mam więcej pytań, bo chciałam.
Dzięki, że się spóźniłem, jakby zapamiętam. Dobrze, już ciebie, bardzo proszę.
Co zrobić w sytuacji, jak ty jesteś po drugiej stronie, osoba przed tobą, może inaczej, masz <clears throat> przed tobą osoba, załóżmy, że ja chodzę do szkoły muzycznej 9 lat i jako gracz się trochę na tym znam. I przede mną osoba ma grać znanego muzyka, który mi właśnie ma wytłumaczyć, o co chodzi w grze na waltorni. I widzę, że bardzo, bardzo sobie nie radzi. Jak mu pomóc? Jeśli...
I znowu, jeśli gramy larpa o muzykach, dla których ważnymi wątkami jest to, jak kto potrafi grać na waltorni, to ciężar przygotowania powinien leżeć po stronie prowadzącego i on powinien wyjaśnić granice, w których ta wiedza powinna być istotna, bo to też jest ważne, że często jest to właśnie kwestia wyznaczenia tej granicy, na ile ta wiedza jest kwestią palącą. Natomiast w momencie, kiedy wiesz, że to jest nieistotne i na czymś się znasz, moim zdaniem trzeba włączyć sobie ten taki roleplayowo-immersyjny psztyczek w głowie, który robi z ciebie na moment tą osobę, która się na tym po prostu nie zna, ponieważ nie grasz postaci, która to rozumie. Przyjmujesz to, co wytłumaczy ci druga postać, jako pewnik, ponieważ właśnie tworzycie rzeczywistość społeczną waszych postaci poprzez interakcję. Twoja postać nie wiedziała, czym jest gra na waltorni. W tym momencie gra na waltorni jest dla niej tym, co powiedział współgracz, odgrywając swojego bohatera.
Tak, bardziej mam na myśli sytuację pod tytułem widzę, że gracz przede mną się trochę blokuje, bo wie, że gada bzdury, albo nie umie kompletnie nic powiedzieć i jakby ktoś przede mną się zaciął, jak mu pomóc.
Możesz, dokładnie, jakby to jest dobra uwaga. Raczej zmienić temat, stwierdzić, ok, dokończymy później. Jeśli faktycznie następuje jakaś taka blokada sceny psująca tą scenę, to popchnijmy fabułę do przodu. Przejdźmy do innych kwestii. Czy jeszcze jakieś pytania?